Chce się pokazać, jest to większa ilość startów, wiadomo, więcej punktów.
I jedziemy.
I na pewno każdy z nich chce.
Jedziemy zatem Milik, Sęguta, Chmiel i Pickering. I jak zestaw to będzie wyglądało nieźle. Chmiel, Pickering do krawężnika. Łodzianie są z przodu w tej chwili, ale Pickering zaraz może ich przedzielić z przodu. Milik, on pilnuje, żeby nie miał gdzie tam się wcisnąć Josh. On wychodzi na szeroką w tej chwili, przedzielił gości. Chmiel jedzie trzeci, Sęguta zamyka stawkę, buduje prędkość Josh Pickering, ale Robert Chmiel nie daje za wygraną, leży Josh Pickering na wejściu w drugi łuk. Kiwania, patrzymy na powtórki.
No tak, dotknął go, podniósł się deflektor, więc wina Chmiela, który przy wyprzedzaniu, jak pan mówi Leszek Dęski, nie możesz przeszkodzić zawodnikowi w wjeździe w łuk, a on przeszkodził. Musisz wyprzedzić tak, żeby nie spowodować wypadku kolegi. Deflektor się aż podniósł, więc winny jest Chmiel.
No i